Druga w tym roku grupa mieszkańców Mławy podpisała umowę o udzielenie dotacji celowej na wymianę źródeł ciepła. W pierwszej grupie beneficjentów programu znalazły się osoby, których wnioski nie zostały zrealizowane w dwa tysiące osiemnastym roku. Tak więc trzydzieści jeden osób podpisało umowy pod koniec kwietnia, dwadzieścia sześć w połowie maja.
Czyli razem pięćdziesiąt siedem, tak? One praktycznie wyczerpują pulę środków przewidzianych w budżecie na ten cel na dzień dzisiejszy, bo jest to trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Myślę, że mieszkańcy są bardzo zadowoleni z tego, że zostali zakwalifikowani do udziału w programie wymiany źródeł ciepła, że mogli pozyskać dotacje.
Na zakup pieca można otrzymać sto procent dofinansowania, maksymalnie sześć tysięcy złotych oraz dodatkowo środki na wybudowanie przyłącza gazowego w kwocie tysiąc dziewięćset złotych. Osoby, które zamontują w swojej nieruchomości pompę ciepła, mogą otrzymać nawet dziesięć tysięcy złotych dofinansowania.
Wnioskodawca musi zaangażować własne pieniążki w modernizację i jeżeli już zakończy tą modernizację, w ciągu miesiąca czasu powinien pojawić się w urzędzie z powrotem z wnioskiem o wypłatę dotacji. My weryfikujemy ten wniosek o wypłatę dotacji, sprawdzamy nowe źródło ciepła, czy wszystko się zgadza z umową. Mamy trzydzieści dni na wypłatę od, od złożenia wniosku na wypłatę dotacji, ale staramy się robić to w ciągu tygodnia.
Zgodnie z podpisaną umową wymiany źródeł ciepła należy dokonać nie później niż trzydziestego listopada bieżącego roku. Władze miasta zapewniają, że jeśli uda się znaleźć dodatkowe środki, poczynią wszelkie starania, aby mieszkańcy, którzy złożyli wnioski w tym roku, dostali pieniądze na wymianę pieca.